Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki pozyskało nowe wagony. Tabor przetransportowano tirami. Dzięki nowemu nabytkowi z oferty przejażdżki ciuchcią będzie mogła skorzystać większa liczba chętnych. Teraz członkowie stowarzyszenia zajmą się renowacją wagonów, tak by za kilka dni mogli w nie wsiąść pierwsi pasażerowie.
Ten tabor przywieziono z Dobrej Nowogardzkiej, choć na pierwszy rzut oka nie wygląda zbyt atrakcyjnie, już za kilka dni będzie jeździć po trasie wąskotorówki.
Stan taboru wygląda tak jak po dziesięcioletnim postoju na wolnym powietrzu, także nie ma się co spodziewać. Myślę, że po tym czasie postoju jest i tak w dosyć dobrym stanie. Natomiast nie jest to żaden problem, bo to jest tylko i wyłącznie zewnętrzne uszkodzenie farby, powłok, trochę okien, tak jak widać na drugim wagonie. Natomiast z tym sobie poradzimy bez problemu, bo żeśmy już jeden taki wagon przygotowywali.
Tabor został pozyskany od PKP. Przywozimy go z kolejki wąskotorowej z Dobrej Nowogardzkiej. Tam też kiedyś jeździła kolejka. Jest tam dużo tego taboru, który już częściowo też wcześniej przywieźliśmy stamtąd. Tam również są miłośnicy, którzy chcą stworzyć kolejkę wąskotorową, jednak tyle taboru nie potrzebują i wspólnie tutaj z PKP udało nam się pozyskać to.
Transport tych wagonów nie był ani łatwy, ani tani. Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki wciąż stara się pozyskiwać sprzęt i fundusze na zakup taboru. Pieniądze na tą niemałą inwestycję udało się zgromadzić w dość oryginalny sposób. Miłośnicy ciuchci organizują zabawę sylwestrową.
Mamy nadzieję, że będzie fajna, nietypowa impreza. W Manowie będzie ognisko, odjazd pociągu w sobotę 31 grudnia o godzinie 21 ze stacji Koszalińskiej Kolei Wąskotorowej przy ulicy Kolejowej 4. Uruchomiony zostanie specjalny wagon taneczny, w którym DJ będzie prowadził imprezę.
Towarzystwo Miłośników Koszalińskiej Wąskotorówki zapowiada, że ten tabor będzie używany latem, bo jak pokazał miniony sezon, dla mieszkańców Koszalina i turystów ciuchcia była nie lada atrakcją.
W tym momencie przyjechały wagony osobowe, bo w tym roku w trakcie wakacji zaobserwowaliśmy, że na tyle duże zainteresowanie było naszymi pociągami, że no, zdarzało się, że był ścisk po prostu i chcemy przywieźć tego więcej, uruchomić do przyszłego sezonu, żeby było czym jeździć.
Koszalin Manowo taką trasę jak na razie przemierza wąskotorówka. Na razie, bo stowarzyszenie robi wszystko, by ciuchcia tak jak kiedyś dojeżdżała do Rosnowa.